Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Europa Universalis cztery. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku prowadziłem i w sumie dalej prowadzę trzy wojny równocześnie. Jest to wojna z Danią, do której zostałem zawołany przez Szwecję, wojna z Litwą, która wypowiedziała mi wojnę, oraz wojna z Krymem, do której zostałem zawołany przez mojego sojusznika Austrię. Wy, drodzy widzowie, zdecydowaliście w komentarzach, bym spisował w końcu z Litwą, taki jest wasz wybór, i bym pomógł w końcu Szwecji, która bez mojej pomocy najprawdopodobniej nie poradzi sobie z naporem wojsk norwesko-duńskich. Ponadto warto wspomnieć, że w Berlinie powstało mi jedenaście tysięcy buntowników brandenburskich, którzy w momencie, gdy zwyciężą, to oddadzą prowincję Berlin pod okupację właśnie Brandenburgii. Tak czy siak, jak już mówiłem, wy zdecydowaliście, bym tę Litwę już zostawił w spokoju, dlatego teraz patrzę, cóż takiego mogę tutaj stworzyć. Mogę na przykład stworzyć Galicję Wołynię, która nie będzie zbyt spora, więc nie wydaje mi się to dość sensownym pomysłem. Mógłbym zabrać jakieś prowincje, co naprawiłoby mi wygląd mojej granicy. Na przykład mógłbym zabrać im Wilno, co w sumie jest dość możliwe i nie dałoby mi nawet tak, tak dużo agresywnej ekspansji, jak mogłoby się wydawać, z tego względu, iż Szwecja jest do mnie pokojowo nastawiono, nastawiona, Moskwa natomiast kochałaby mnie, gdybym tylko oddał jej Smoleńsk, którego chyba na razie oddać jej nie mogę. Chociaż nie, widzę, że mogę oddać jej Smoleńsk, więc wydaje się to dość sensownym pomysłem, żeby mieć właśnie dobre stosunki z Moskwą. Ja jednak tego nie zrobię. Ja najpierw zabiorę te trzy prowincje, każę im również utworzyć wszystkie kraje, jakie tylko zdołam, czyli na przykład utworzyć Zaporoże chociażby. To brzmiałoby całkiem spoko. Utworzenie Zaporoża brzmiałoby naprawdę super, chociaż widzę, że nie wystarczy mi chyba Warscora, by to zrobić, więc po prostu zabiorę te trzy prowincje i tak jak prosiliście, zostawię Litwę w spokoju, tworząc też nowy kraj, Galicję, Wołynię. Jeszcze się tylko upewnię, czy ta agresywna ekspansja nie będzie oddziaływać na Śląsk, na Śląsk i widzę, że chyba nie. Chyba nie powinna oddziaływać na Śląsk, dlatego zgadzam się na taką propozycję i tym samym, i tym samym z tego co widzę, już Litwa nie jest takim wielkim zagrożeniem, z tego względu, iż straciła nie dość, że swoją stolicę, czyli Wilno, to na dodatek straciła Galicję, Wołynię, która jest do mnie nastawiona bardzo, bardzo pokojowo i być może zgodziłaby się na wasalizację, niestety nie jest zbyt daleko, ale, ale to co pamiętam to to, że Śląsk być może na tę wasalizację by się zgodził, wystarczy tylko poprawić z nim relację na sto dziewięćdziesiąt, więc tak też zrobimy. Najpierw jednak damy mu gwarancję niepodległości, nie chcemy, by ktokolwiek ten nasz Śląsk tyknął, prawda? Dlatego gwarancja niepodległości jest tutaj potrzebna, tak samo jak potrzebne jest również korowanie Wilna, które będzie nas kosztować aż dwieście trzy punkty administracyjne. Aż dwieście trzy punkty administracyjne nas to będzie kosztować troszeczkę dużo, ale nie oszukujmy się, to jest jednak Wilno, to jest potężne, to, to jest potężne miasto i to jest miasto, które teraz sprawiło, iż napis nasz Teutonic Order jest wspaniały. Zresztą cały nasz kraj stał się naprawdę wielką potęgą, ale, ale my nie mamy czasu, żeby się tym rozkoszować z tego względu, iż pamiętajmy, prowadzimy dalej dwie wojny. Wojnę z Krymem, który prędzej czy później może przemaszerować przez tereny polskie i nas zacząć tutaj masakrować, oraz wojnę z Danią, która jest teraz najważniejszą wojną z tego względu, iż nie możemy pozwolić, by Szwecja tę wojnę po prostu przegrała. Na pewno potrzebujemy naszej wspaniałej floty, naszych dwóch wspaniałych flot, które muszą zjednoczyć się tutaj na południowym Bałtyku, by następnie mogły ruszyć na walkę z flotą duńską, która stacjonuje na tej cieśninie i blokuje jakikolwiek dostęp do jakichkolwiek tutaj ziem na północy, czyli w Skandynawii.
Dobra, moje wszystkie siły muszą tam ruszyć, pamiętajmy, zdecydowaliście, bym jednak pomógł właśnie tym Szwedom. Po drodze postaram się zmasakrować tych powstańców w Berlinie, którzy okupują ten Berlin od zarania dziejów tak naprawdę. Mam niewielki przychód, mam minus trzy przychodu, to wszystko przez uzupełnienia, które bardzo mnie bolą, dlatego myślę, że skonsoliduję swoje, yy, swoje tutaj jednostki. To nie uratowało może aż tak sytuacji, ale dzięki temu nie będę um, srał się aż tak bardzo z pieniędzy, nie będę brał aż takich wielkich pożyczek. To ma po prostu sens. Dobra, buntownicy są już ściśnięci, ponadto moja flota przypłynęła, więc w zasadzie cieśnina za chwilę zostanie odblokowana. Halo, halo, cieśnino, już tam wpływam, teraz cieśnina będzie należeć, należeć do mnie. Tym samym mogę też podprowadzić tam moje armie, by te pomogły w okupowaniu prowincji właśnie Danii, czyli prowincji należących do Duńczyków. Mógłbym również przetransportować moje, moich żołnierzy na drugą stronę do prowincji Skane, co wydaje się dość sensownym pomysłem, aczkolwiek po drodze musiałbym oblegać Sieland. Sieland, czyli te głupie wyspy, ajajaj, te głupie wyspy, które jak widzimy na razie nie za bardzo, nie za bardzo chcą się poddać z tego względu, że po drodze mamy również prowincję o nazwie Midtjylland, który również broni dostępu na resztę Danii. Mm, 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 jakby to zrobić, jakby to zrobić, no musimy pomóc Holandii, która tutaj widzimy walczy po stronie Szwecji w podbojach. W podbojach te, tej prowincji. Gdy ta prowincja padnie, ruszymy dalej, będziemy oblegać Sieland i wtedy powinni, powinni oni w końcu się zgodzić na spisowanie z Szwecją na takich warunkach, by Szwecja była niepodległa, co bardzo nas cieszyło, bo mielibyśmy zabezpieczoną północ i nie musielibyśmy się obawiać ataku z północy. Mamy bardzo dobry event, mamy event, który może zwiększyć nam base tax w Kingsburgu, czyli w Królewcu. Kingsburg, w sumie to nawet brzmi jak Królewiec, King, King, Kingsburg, no tak, no Królewiec po prostu. Ale stracimy base tax w Sternbergu. Ja się na to zgodzę, base tax w, w stolicy zawsze jest fajny, ponadto wojna z Krymem się zakończyła, Genua przegrała niestety tę wojnę i oddała Krymowi praktycznie chyba wszystkie ziemie, tak, wszystkie ziemie, które tutaj się znajdowały, więc Krym spełnił swoje zadanie. Teraz skupi się pewnie na podbojach Litwy, która dzięki naszym zasługom po prostu eksploduje. Śląsk na pewno na wasalizację się zgodzi, więc będziemy mieli niedługo kolejnego wasala, będziemy mieli troszeczkę zbyt dużo relacji, ale nie będziemy tych relacji mieli sześć na cztery, tak jak ktoś sugerował w komentarzach, ponieważ chciałbym zauważyć, iż my już relacje ze Śląskiem mamy, więc zwasalizowanie go nie da nam dodatkowej relacji, więc dalej będziemy mieli pięć na cztery i dalej będziemy miesięczny, mieli miesięczny przychód na poziomie plus trzy, więc tutaj w ogóle nie ma żadnego problemu. Jednak by w ogóle móc zapytać się Śląska o jakąkolwiek wasalizację, to trzeba z nimi, z nimi improwować przede wszystkim relacje, które nie są na razie na zbyt zadowalającym poziomie. Ponadto widzę, że wojna z Danią trwa w najlepsze. Wojska Szwecji gdzieś zostały rozbite. Nie, wycofały się do Finlandii, co jest dość dziwne, ponieważ moim zdaniem wojska Szwecji powinny teraz skupić się na tym, by oblegać Skanę, a następnie dostać się do stolicy Danii, czyli do Sielandu. Tak czy siak, a propos stolicy Danii, możemy tam się już teraz wybrać, ponieważ Midland właśnie upadł, nie wiem, czy to dobrze wymawiam, Mid, Midtjylland, Midtjylland, jakkolwiek to się tam wymawia, idziemy teraz całą naszą potęgą do stolicy Danii, by okupować tę stolicę i powiedzieć Duńczykom, że Szwecja będzie niepodległa. Tutaj muszę docenić rozmieszczenie fortów w Danii, ponieważ jest naprawdę zajebiste. Dania ma naprawdę Niesamowite walory obronne. Spójrzcie, to jest fort za fortem, żeby w ogóle gdziekolwiek dostać się na drugą stronę, trzeba oblegać każdy jeden fort, nie można przejść nigdzie obok i to jest po prostu zajebiste. Podoba mi się strasznie ten patch właśnie pod tym względem. Tak czy siak mogę przejść na kolejną technologię administracyjną, co da mi dostęp do nowej idei. Z tymi ideami jest problem taki, że ja w sumie nawet nie wymaksowałem jeszcze mojego offensive, a wypadałoby to zrobić, dlatego myślę nad tym, czy by przypadkiem nie zmienić teraz fokusu na e, militarny. Wydaje się to dość sensownym pomysłem i tak też chyba zrobię, zmienię mój fokus na ideę, na, na technologię militarną, by móc sobie po prostu wymaksować moje offensive ideas. Mógłbym też przejść teraz na kolejny poziom punktów, znaczy technologii administracyjnej, ale mam wrażenie, że ta technologia, znaczy te punkty przydadzą mi się teraz do czegoś bardzo ważnego. Do czego tak, do czego tak w zasadzie, no konkretnie to do korowania innych prowincji, które wydaje mi się, że już w przyszłości będę podbijał, a wydaje mi się, że kolejnym moim celem do podboju będzie właśnie Pomorze, które ma do mnie stosunek zdenerwowany. Ma stosunek zdenerwowany i najprawdopodobniej wejdzie w koalicję przeciwko mnie, jak tylko zakończę swoją wojnę lub jak on po prostu ogarnie, że ja nie posiadam żadnej armii, jestem zadłużony. Sprawdźmy, kto jeszcze ma do mnie negatywny stosunek. Widzimy, że Litwa mnie nienawidzi, ale to nie jest nic nowego. Widzimy, że Polska mnie nienawidzi, widzimy również, że Saksonia, no trochę nas nienawidzi, więc możemy spodziewać się jakiejś dziwnej koalicji. Całe szczęście, całe szczęście mamy sojusz z Austrią oraz Węgrami. Ponadto nasz stosunek do Austrii, czyli stosunek Austrii do nas, zmienił się na friendly dzięki temu, że walczyliśmy w wojnie do końca i nie musimy się już obawiać, że nas ta Austria kiedykolwiek zdradzi. Nie musimy też się obawiać tak naprawdę yy, czegokolwiek, czegokolwiek innego, no bo możemy teraz tę te Austrię po prostu wołać do naszych wojen. Mamy też dość spory problem. Otóż w Wiznie powstali nam polscy patrioci, w Wiznie oraz w Kulmie. Ja bym chciał tutaj stworzyć wasala Mazowsze, którym bym oddawał później prowincję, ale problem polega na tym, że nie za bardzo mam jak teraz wycofać moje armie, ponieważ te utknęły tutaj, gdyż nie mogą przejść przez Sieland. Pamiętajmy, przez Sieland nie przejdą, to jest fort, no i dopóki ten fort nie będzie okupowany, dopóki nie będzie okupowany przez naszych żołnierzy, dopóty moi żołnierze nie będą mogli wrócić do kraju i nie będą mogli uporać się z buntownikami, którzy teraz chcą mi stworzyć tutaj na moich terenach niepodległe kondominium. Chociaż są, <laughs> niepodległe kondominium to jest w ogóle takie troszeczkę zaprzeczenie, ale nieważne. Ważne jest to, że wojska szwedzkie właśnie stoją, stoją we Smalandzie i tym samym chyba uda nam się jakoś z tej wojny wyjść obronną ręką, bym powiedział. Widzimy, że naszym celem jest bronienie Sztokholmu. Dopóki Sztokholm się trzyma, dopóty my tę wojnę wygrywamy, więc to Dania dostaje War Exhaustion, to ona dostaje wyczerpanie wojną, a ponadto, gdy padnie ich stolica, to tak naprawdę nie będą mieli już kompletnie nic do pogadania. Pytanie tylko, czy mogę w końcu wrócić moimi armiami? Mogę, ale daleko, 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 daleko naokoło będę musiał zapierdzielać. No cóż, no muszę to jednak zrobić, no bo moje armie muszą wrócić na drugi, na drugą stronę tak naprawdę. No muszą wrócić z tego względu, że jeżeli nie wrócimy, a ja ustawię prędkość na pięć, no to wtedy polscy patrioci oddadzą te dwie prowincje Polsce, a to nie będzie fajne, ponieważ to naprawdę mnie osłabi, biorąc pod uwagę, iż ja zainwestowałem w te prowincje moje punkty administracyjne, tak? Chociaż może nie, nie, nie zainwestowałem w sumie, bo w Wiznie nie korowałem, ponieważ chciałem tam stworzyć wasala Mazowsze, więc w sumie nie straciłbym tak dużo, aczkolwiek i tak, i tak nie życzę sobie, by te prowincje wracały do Polski. Dlatego ustawię sobie teraz prędkość cztery i mam nadzieję, że ta prędkość mnie tutaj jakoś nie zniszczy. Ponadto widzimy ogromną bitwę między armiami Danii a armiami, a armiami holandzkimi oraz szwedzkimi. Podeślemy tam szybko nasze posiłki. Mam nadzieję, że dojdą na czas. Jeżeli dojdą, no to powinny uratować całą tę bitwę i tym samym jest to jedna z decydujących bitew w tej wojnie, ponieważ mamy już czterdzieści jeden procent warscore'a. Innymi słowy, Dania będzie musiała zaakceptować to, iż Szwecja będzie niepodległa i będzie niepodległym naszym sojusznikiem, ponieważ pamiętajmy, z racji, iż supportowaliśmy jej niepodległość, to w tym momencie mamy taki niepisany sojusz, który będzie automatycznie prawdziwym sojuszem, o właśnie po wyzwoleniu się Danii. I cóż my tutaj mamy za pokój? Mamy pokój następujący, że Dania y, przy, przyzna Halland oraz Blekinge Szwecji. Ponadto Ponadto, ponadto Szwecja, Szwecja będzie niepodległa. Innymi słowy, udało nam się, wygraliśmy wojnę, Szwecja jest niepodległa, mamy więc nowego sojusznika, właśnie Szwecję, która nas kocha, po prostu nas kocha, ale i nienawidzi, ponieważ, ponieważ, ponieważ mamy z nią agresywną ekspansję. No, no dobra, to nie jest aż takie straszne, ponadto nasze armie mogą się w końcu wycofać, mamy tutaj dowódcę, więc wbijamy się w Kulm, Kulm jest teraz najważniejszy, otrzymujemy grę, no i wysyłamy również pytanie do Śląska, czy nie chce przypadkiem zostać naszym wasalem? Oczywiście, że chce, oczywiście, że Śląsk chce zostać naszym wasalem, tym samym mamy nowego wasala, któremu możemy zwracać kory i którego zwasa-, przepraszam, anektujemy w momencie, gdy zwrócimy mu wszystkie prowincje, które etnicznie powinny należeć do niego. Jakie to są prowincje? No już tłumaczę. Jest to przede wszystkim Breslau, który jest dość ważną prowincją, ponieważ jest, no z tego co pamiętam, manpowerowo dobrą prowincją. Ponadto wydaje mi się, że Ślązacy chętnie kupią jeszcze kilka prowincji od Polaków, czyli na przykład Poznań czy Kalisz, ponieważ ta kultura jest u nich po prostu akceptowana. To jest ta sama grupa kulturowa i my to wykorzystamy po to, żeby móc potem rozebrać Polskę. Ale, ale pamiętaj, niedźwiedziu, że głównym celem tej serii jest ściśnięcie cesarstwa i ja o tym dobrze pamiętam, tylko pamiętajcie, by ścisnąć cesarstwo, muszę sobie zabezpieczyć granicę południową i północną. Północną granicę już zabezpieczyłem, mam tam sojusz ze Szwecją, która ma do mnie friendly attitude, więc powinna pomagać mi we wszystkich moich głupich, durnych wojnach. Aczkolwiek granica południowa dalej jest niebezpieczna. Pamiętajmy, to jest Polska i dalej jest Litwa, która chociaż wiele straciła i chociaż eksploduje, no to wciąż może być naprawdę niebezpieczna. Galicja, Wołynia byłaby bardzo dobrym wasalem, któremu mógłbym kiedyś daleko w przyszłości zwracać kory, no ale problem polega na tym, że nie za bardzo, nie za bardzo, nie za bardzo mam jak ją zwasalizować, ponieważ znajduje się ona zbyt daleko. Po prostu tyle. Znajduje się ona zbyt daleko ode mnie. Ponadto mógłbym teraz stworzyć właśnie tego wasala Mazowsze, ale to da mi sześć na cztery dyplomatyczne relacje, co troszeczkę może mnie zaboleć. Mam też bardzo duże wyczerpanie wojną, więc wydaje mi się, że na razie musimy się zatrzymać, jeżeli chodzi o podboje, a dopiero później ruszymy w cesarstwo ponownie, no bo jeżeli teraz zaatakuję, to mój kraj eksploduje. Już teraz mam problem z buntami, widzimy, że dziewięćdziesiąt procent ładowania się buntowników, tutaj mamy jakiś Socian Heretics, siedemdziesiąt procent ładowania się buntowników litewskich, pięćdziesiąt procent ładowania się buntowników Livonian oraz trzydzieści procent ładowania się buntowników pomorskich. To może nas naprawdę zaboleć, dlatego moją odpowiedzią na to jest po prostu, o właśnie, moją odpowiedzią to jest po prostu ciśnięcie tych wszystkich buntowników i mam nadzieję, że oni się nie zjednoczą w jedną wielką armię, jak to właśnie teraz widzimy, co bardzo, bardzo, bardzo nas może boleć. Oj, bardzo nas to może zaboleć. Może jednak skupmy się najpierw na ściśnięciu buntowników w King, Kingsburgu, czyli w Królewcu, jak ktoś to słusznie zauważył w komentarzach. Zmasakrujemy ich, następnie dorekrutujemy może z tysiąc y, tych naszych najemników i postaramy się ścisnąć połączone siły, połączone siły, połączone siły tutaj buntowników w Malborku, który jest oblegany z dwudziesto cztery, przez dwudziestoczterotysięczną armię. O matko, dwadzieścia cztery tysiące armii to nie jest byle co. Udało mi się ścisnąć pierwszych, pierwszych buntowników, ale jest problem i to dość spory, ponieważ ci buntownicy Ci buntownicy nie dadzą tak łatwo za wygraną. To jest dwadzieścia cztery tysiące buntowników. Jeżeli chcę ich zmasakrować, to będę musiał chyba zrobić tutaj sortie. Będę musiał tutaj zrobić sortie, czyli taką opcję, by wypuścić moich żołnierzy z zamku. To może być problem, ponieważ moi żołnierze na razie nie opuszczą z tego zamku z tego względu, iż... O, jak wspaniale! Przepraszam, że przerwałem teraz mój komentarz, ale, ale zaszła rzecz piękna. Otóż umarł król Burgundii, co oznacza, że Austria odziedziczyła, ach, niewiele odziedziczyła, ponieważ niestety Burgundia straciła unię personalną z tymi wszystkimi krajami, ale gdyby, gdyby Burgundia nie straciła tych unii personalnych, to wtedy Austria odziedziczyłaby wszystkie te ziemie i stałaby się mega największą potęgą w tym regionie świata oraz ogólnie chyba na świecie, bym powiedział. A to dałoby nam naprawdę ogromną przewagę, bo Austria ma do nas friendly attitude i niech tak zostanie po wsze czasy. Mamy kolejnych buntowników, tym razem są to buntownicy, którzy wybuchli nam w Wilnie i nimi zajmiemy się w pierwszej kolejności. Na razie zostawimy w spokoju sobie tych buntowników w Malborku, ponieważ ich jest po prostu za dużo. Ściśniemy najpierw tych buntowników litewskich, a gdy ich zmasakrujemy, to wtedy pomyślimy, co zrobić z tymi buntownikami w Marienburgu, czyli w Malborku, mówiąc po polsku. No nie oszukujmy się, sytuacja jest dość napięta, sytuacja jest dość trudna, bym nawet powiedział. Ponadto ja mogę wziąć sobie kolejną ideę i tymi ideami będą chyba idee, no, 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 w tym momencie ekonomiczne. Ekonomiczne idee, chociaż w sumie nie, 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 nie ekonomiczne. O czym ja teraz tutaj w ogóle mówię? Ja wam pozwolę wybrać, jakie to będą idee, bo to wy możecie zdecydować, prawda, jakie idee ja mam wybrać. Pamiętajcie tylko, że nie mogą to być idee militarne, ponieważ mechanika gry na to nie pozwala, tak? Mechanika gry nie pozwala mi wybrać idei militarnej, dlatego teraz wy, drodzy widzowie, w komentarzach musicie zdecydować, jakie idee mam wybrać, czy administracyjne, czy dyplomatyczne. Moim zdaniem, tutaj wam podpowiem, wydaje mi się, że ekonomiczne, czyli administracyjne te idee najbardziej by mi się przydały, ale może wy macie inny pogląd, może wy twierdzicie, że dyplomatyczne będą potrzebne, na przykład influence, które również wydają się sensowne, więc tutaj nie hejtuję, prawda, za inny wybór niż ten, który wam tutaj podpowiadam. Miejcie swoją opinię, nie bójcie się przedstawiać swojego zdania, bo o to chodzi w życiu, by walczyć o swoje przede wszystkim, tak? Chodzi o to, żeby walczyć o swoje, żeby nie bać się wyrażać własnego zdania i żeby mieć przede wszystkim opinię na jakiś temat, żeby wyrobić sobie opinię na dany temat, między innymi na temat chociażby grania w Europę Universalis cztery, ponieważ nie twierdzę, że mój sposób gry jest sposobem najlepszym, tak? To nie jest najlepszy sposób gry, jakie istnieją na tym świecie, więc nie bójcie się mnie hejtować, nie bójcie się mi mówić, co robię źle, waszym zdaniem oczywiście. Dobrze, mógłbym przejść na kolejną, na kolejny poziom Offensive Ideas, to byłoby całkiem sensowne, biorąc pod uwagę, iż tutaj, tutaj nie będę zbytnio do tyłu z militarną technologią, a wydaje mi się, że w tym momencie boostowanie Offensive Ideas jest dość sensowne z tego względu, że to mi da dostęp do moich tutaj tradycji Teutonic Ideas, przepraszam, do tych moich idei teutonikowych, które zwiększą mi ogólną siłę armii, między innymi poprzez Infantry Cost minus dziesięć procent, czyli po prostu będę mógł więcej armii sobie zrekrutować za mniejszy koszt. Będę też szybciej odnawiał manpower, którego jak widzimy obecnie zbyt wiele nie mam. Mam jednak problem z pożyczkami i to dość sporymi pożyczkami, które jak widzimy troszeczkę mój kraj nawiedzają. Muszę wziąć ich jednak jeszcze więcej z tego względu, że muszę ścisnąć tych buntowników w Marienburgu, którzy są dość poważnym zagrożeniem dla egzystencji mojego zakonu etnicznych widzów. Jak widzimy, buntownicy ci nie chcą za bardzo się poddać, nie chcą oni słyszeć w ogóle o, o porażce i to sprawia, iż są bardzo, bardzo trudni do ściśnięcia. Mógłbym teraz zaryzykować. Mógłbym teraz się w nich bić, ale nie mam, nie mam pewności, że uda mi się w tym momencie ich pokonać. Bardzo bym chciał, żeby oni teraz, żeby oni teraz wbili się we mnie, żeby wbili się w Königsberg, ale mam wrażenie, że oni tego nie zrobią. Ale jednak, gdyby to zrobili, to wtedy wystarczy zrobić sortie i wesprzeć moich żołnierzy żołnierzami, którzy stacjonują tutaj w moim, w moim królewcu. To wydaje się dobrym planem, jednak musimy w jakiś sposób zmusić tych, ten oddział do tego, by ten ruszył na nas. Jak my to zrobimy? No po prostu poczekamy. Po prostu poczekamy, aż ci zobaczą, że moje siły tutaj nie istnieją. W momencie, gdy oni się we mnie wbiją, to powinni przynajmniej w praktyce mieć jakieś minusy. Chociaż tutaj mogą tego nie mieć, tutaj są jakieś zwykłe lasy, więc mogą nie mieć minusów. Tutaj już bardziej, chociaż oho, ho, ho, wbijają się we mnie, więc ja tam dosyłam szybko moje jednostki. Mają minusy, tak jak przewidziałem, dobrze. Mamy więc tutaj teraz przewagę. Mógłbym też zrobić sortie. Nie, nie mogę zrobić sortie, ponieważ niestety fort tutaj nie jest pod oblężeniem, gdyż bitwa rozpoczęła się przed samym oblężeniem. Tutaj czekała moja armia. Pytanie tylko, czy ja wygram tę bitwę. Jeżeli wygram tę bitwę, to będzie aleluja. Niestety nie wygrałem tej bitwy. Dlaczego nie wygrałem tej bitwy? Bo pani Basia stwierdziła, że rzuty kostką mnie załatwią. Pani Basia stwierdziła, nie, nie będziesz wygrywał mi bitwy pod Królewcem, no bo rzuty kostką i chuj ci w dupę. Tak mniej więcej to brzmiało. Co więc muszę zrobić? Muszę wziąć kolejną pożyczkę. Jakkolwiek strasznie by to nie wyglądało, ja tę pożyczkę wziąć muszę, no bo muszę zrekrutować teraz najemników, którzy pomogą mi w masakracji tych buntowników, tych chorych buntowników, którzy nie wiem w ogóle czego chcą od mojego kraju. Oni chcą zrobić coś dziwnego z wiarą, oni mają jakiś pentagram w ogóle na swojej fladze, to są jacyś szataniści, to są jacyś jakieś demony, to są jakieś w ogóle podludzie, to są jacyś być może, nie byłbym się tego słowa, murzyni, ponieważ pamiętajmy, szatan to się kojarzy z czarnością, a czarny jest kto? Murzyn, który kim nie jest? Człowiekiem, więc trzeba o tym pamiętać i wydaje mi się, że wow, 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 kolejne bunty, tym razem bunty w Goldigen in Mintau. Skąd te bunty się biorą? Chciałbym wiedzieć, ale nie mam pojęcia. Czy te bunty biorą się z mojego overextension? Bardzo możliwe, że to jest moment, w którym ja powinienem teraz stworzyć tego wasala Mazowsze. Pytanie tylko, czy chcę tworzyć tego wasala Mazowsze.
Nie wiem, nie wiem, czy tworzyć wasala Mazowsze, czy nie tworzyć wasala Mazowsze, czy, czy tworzyć wasala Mazowsze i robić sobie dodatkową dyplomatyczną reputację, tego, przynajmniej nie dyplomatyczną reputację, tylko kolejną dyplomatyczną relację, czy tego nie robić. To chyba jest pytanie, które wam już pozostawię do odpowiedzi, ale zanim, zanim skończymy ten odcinek, to jeszcze postaram się ogarnąć sytuację z tymi buntownikami, którzy, jak widzicie, starają mi się ścisnąć cały mój biedny kraj. Czy ja mogę zrobić tutaj sortie? Nie mogę tutaj zrobić sortie, nawet nie widzę tego przycisku. Czyżby już sortie nie było możliwe do zrobienia w tej wersji gry? Bardzo, bardzo, bardzo prawdopodobne i bardzo by mnie to smuciło, ponieważ sortie było bardzo fajną opcją. Chociaż nie, można to zrobić, ale garnizon nie liczy tysiącu żo- tysiąca żołnierzy nawet, więc niestety nie, ta opcja jest teraz zablokowana. Dobra, chyba uda nam się te, tych buntowników ścisnąć, udało nam się tych buntowników ścisnąć. Ponadto możemy teraz pójść na północ i aj, ścisnąć kolejnych buntowników, chciałem powiedzieć, ale jak widzę, znów zjednoczyli się w jeden wielki oddział, ogromny wręcz oddział, który będzie nam tutaj niestety dyktował warunki naszego przeżycia. Nie popełnię tego błędu, który popełniłem w przeszłości i nie wbiję się na niezregenerowanych moralach. Najpierw zregeneruję morale, później dopiero rozpocznę jakąkolwiek agresywny, agresywną ekspansję w kierunku prowincji Letengale. Więc czekajmy, czekajmy aż te, aż te morale się odnowią, nawet trosz, troszeczkę sobie tutaj przyspieszę prędkość gry, chyba morale się już powinny odnowić prawie że, muszę, muszę zatrudnić na pewno nowego dowódcę militarnego, halo, halo. Nie jest on zbyt dobry, ale lepszy taki niż żaden. Ponadto zrobimy tutaj sortie, przez co oni teraz powinni mieć minusy. Dokładnie tak, oni mają minusy za to, że się wbijają. Moje armie już tam pędzą, żeby im pomóc. Haha, ale teraz to ja mam minusy, ponieważ większa armia wbiła się w mniejszą armię i tym samym, tym samym niestety ja tę bitwę chyba przegram przez ten głupi minus. God damn it! Dlaczego ten minus musi być? Chociaż, chociaż rzuty kostką mogą mnie teraz troszeczkę podratować. dziewięć, pięć, pięć, dziewięć. No dalej, pani Basiu, daj mi tę radość, daj mi to szczęście. zero, zero, dziewięć, pięć. No może się udać, może się udać. Rzuty kostką troszeczkę ratują sytuację. Chyba udało mi się ich oflankować i tym samym udało nam się powstrzymać eksplozję naszego kraju. Udało nam się wygrać pierwszą wojnę buntowniczą, która nawiedziła Zakon Krzyżacki i też myślę, że to jest dobry moment, by zakończyć ten odcinek. A w tym odcinku, o mój Boże, jak Szwecja wybucha, w tym odcinku zostawiam Was z dwoma wyborami. Wybór pierwszy, znaczy pytanie, jakie idee wziąć? Dyplomatyczne czy administracyjne? Oraz pytanie drugie, czy tworzyć wasala Mazowsze, czy nie tworzyć wasala Mazowsze i po prostu skorować w tę prowincję. Wybór pozostawiam Wam, drodzy widzowie, ponieważ na tym polega ta seria. To jest Zakon Etnicznych Widzów, w którym to Wy decydujecie o tym, cóż ja takiego mam zrobić w kolejnej, yy, w kolejnych odcinkach. O, to jest dobre sformułowanie, w kolejnych odcinkach, więc yy, do usłyszenia tak naprawdę w kolejnym materiale. A i pamiętajcie o skomentowaniu i ocenieniu filmu, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Na razie.